Dom, dom, dom! Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nitek. Witam was w Luźnych Gadkach, witam was przy okazji Abyss Odyssey. Abyss Odyssey jest tworem studia, które starało się zrewolucjonizować, a przynajmniej zmienić nasze postrzeganie bijatyk i zaserwowało nam dwie części Zeno Clash. W Zeno Clash widzieliśmy perspektywę z oczu pierwszej osoby i naparzyliśmy wszelkie dziwne brzydactwa jak minotaury, szkielety, etc., etc. Tymczasem Abyss Odyssey to przedstawiciel platformówkowego odłamu <laughs> brawlerów, który przywodzi momentami na myśl Super Mario Smash Bros., a zwłaszcza przy trybie multiplayer, gdzie wraz z trzema innymi graczami na jednej arenie stukamy się ile wlezie. Kiedy nie gramy akurat z innymi graczami, eksplorujemy tutaj ścieżkę do otchłani, która jest odwieczną i wieczną właściwie wędrówką w poszukiwaniu spokoju oraz jednego kolesia, którego jest najczarniejszym z czarnych i trzeba go oczywiście rozłożyć na łopatki. Takie jest założenie i to założenie realizuje się bardzo szybko, ponieważ gra nie grzeszy jakąś specjalnie powalającą długością. Na ciężkim kacu człowiek w stanie jest ją skończyć w około godzinę i tak naprawdę nie pozostaje wtedy nic innego, jak zacząć ją grać od nowa. Składa się na to jeden znakomity element, mianowicie losowość generowanych i odwiedzanych etapów. Co prawda jest to fajny feature, ale jakoś tak specjalnie nie jest to zróżnicowane, bo oczywiście background jak najbardziej zmienia się w trakcie kolejnej rozgrywki, ale same te levele są raczej układane według tego samego schematu i z małej ilości klocków, w związku z tym nawet jeśli są jakieś zmiany, a zmiany są na przykład w tym, jacy przeciwnicy akurat nas w danym miejscu atakują, tak sama gra jest bardzo podobna za każdą rozgrywką. Ja ją skończyłem kilkukrotnie, no bo spodobało mi się tak naprawdę to, co dostałem, ale czułem się strasznie niedojebany, <clears throat> przepraszam, niezbyt rozpieszczony długością trwania rozgrywki, więc sięgnąłem po nią drugi raz, trzeci i czwarty. <laughs> Każdorazowe przejście tej gry ma tak naprawdę wpływ globalny dla innych graczy, ponieważ rozwalając ostatniego bossa, warunkujemy <laughs> warunki, czy też rzeczy, które zdarzają się innym graczom na tych mapkach. Mianowicie inni przeciwnicy wyskakują im pod nogi, więc ta gra za każdym razem powinna być teoretycznie jeszcze bardziej zróżnicowana. No i przez to, że ktoś rozłoży tego bossa, należy się spodziewać, że i my będziemy mieli coś innego, coś innego będzie czyhało na nas w tych głębinach, które prowadzą nieodłącznie do otchłani, do której wszyscy dążą. Tak jest faktycznie, ponieważ sprawdziłem to i za czwartym razem, kiedy zacząłem start, właściwie zacząłem przygodę w innym miejscu, przywitał mnie jakiś boss, który miał oczy na dupie. To był taki wielki lew, chimera wręcz można rzec. I zostałem zjedzony. Byłem trochę zaskoczony faktem, że tam jest. <laughs> Przed wami ołtarz, ołtarz, w którym mamy możliwość dopasowania kilku skilli, ponieważ no, ten system walki, który został tutaj zaimplementowany, jest równie rewolucyjny jak całe Zeno Clash. Mianowicie jest trochę odmienny od tego, do czego przywykliśmy na co dzień. Są trzy ciosy tak naprawdę wyprowadzane na wprost, do góry i w dół oraz trzy specjale, które robimy takimi samymi kombinacjami. Jasne, da się tutaj łączyć to w kombosy, ale nie są one jakieś tam należycie skrzętnie urobione, w związku z tym no, tak naprawdę maszujemy te przyciski Zawsze coś ciekawego wyjdzie. Po drodze zbieramy oczywiście gadżety jak pasek, naszyjniki, pierścienie, etc., włącznie z nową bronią, ale też mamy możliwość obessania z sił witalnych naszych przeciwników, niektórych, bo niektórych, ale jest faktycznie taka opcja i dzięki temu możemy się w nich zamienić, skacząc trochę w ich skórze po danym levelu. To jest fajne, bo to jest taki game changer, gdzie biegamy zupełnie inną postacią przez jakiś czas, mając do dyspozycji inne umiejętności, więc styl rozgrywki poniekąd trochę też się zmienia. Bardzo fajny patent, szkoda, że no nie korzysta się z tego zbyt często, no bo jak, jeżeli gra trwa godzinę. <laughs> Sklepikarz, welcome stranger, gdzie mamy możliwość zrobienia zakupów. Od pierścieni właśnie możemy też kupić złotego cielca. Tego złotego cielca będziemy mieli możliwość na przykład zamienić. Wiolka z maną, antidotum, pierścień jakiś tam ciemności i miecz, na który... A nie, stać mnie. A nawet jest dobry. Ma charm. Charm to jest rzucanie uroków na przeciwnika, dzięki temu on staje po naszej stronie, okładając przeciwników inszych. <laughs> Mapeczka. Mapka prowadząca nas do otchłani. Co ciekawe, ona jest zawsze taka sama. Zmianie ulegają tylko elementy, które są losowo rozmieszczane, jak na przykład ta czacha, która tam wiruje na środku, to jest boss jakiś tam. Pytajniki, no to cholera wie, co tam jest. No i skrzypce, gdzie sam szatan napiera niczym Vanessa Mae na skrzypcach. Dzięki temu możemy wejść w nim w konszachty, on potem przychodzi odebrać dług. Nie wiem, co mu tam obiecujemy, ale czasami się zjawia wtedy na mapie i trzeba go pokonać razem z bossem. A można też nic od niego nie wziąć, no ale wtedy nie ma achievementu. <laughs> Więc decyzja należy do was. Tak jak mówiłem, no, same levele są raczej skrojone na jedną miarą. One wszystkie składają się z tych klocków, które nie są jakieś specjalnie zróżnicowane, w związku z tym no ta losowość tych wszystkich generowanych plansz jest tak naprawdę rzeczą pozorną i jeżeli skończycie tą grę i zasiądziecie do niej do drugie podejście, będziecie mieli wrażenie mocnego déjà vu. Ja, tak jak mówiłem wcześniej, skończyłem tą grę 4 razy, ale to dlatego, że ten system walki wciągnął mnie niezmiernie i całkiem fajnie układało mi się tutaj z przeciwnikami. W związku z tym, no karny kutas dla twórców za czas trwania pojedynczego przejścia, ponieważ wolałbym jednak, żeby ten początek i koniec byli <laughs> w stosownych odległościach od siebie, żeby to nie było takie dublowanie się tej podróży cały czas i jednak żeby ta rozgrywka była bardziej zrobiona i zróżnicowana niż teraz jest, bo no jest tak se, obsysa mocno tak naprawdę ten patent zastosowany. No, ale okej. <laughs> Co dzieje się po śmierci naszej bohaterki? Ponieważ pewnie zastanawiacie się i zachodzicie w głowę, że skoro jest losowość, to gdzieś tutaj czai się wiadomość o tym, że to jest rogal. <laughs> Haha, i tak i nie. Nasza pani, która tutaj już pewnie zamieszkała w waszym sercu przez wzgląd na to, że ma zanimowaną klatkę piersiową, umiera. No to oczywiste jest. Natomiast kiedy umiera, wskakuje tutaj taki wojaczek Szwejk, czasami z ciupaską, czasami ze szpadelką, No i jego zadaniem jest pozbieranie gratów, które zostały z naszej bohaterki i zaniesienie ich do ołtarza, takiego jak właśnie widzieliście przed chwilą, gdzie nasza bohaterka dostaje drugą szansę kontynuowania podróży. I tak można przeciągać to w nieskończoność, tak naprawdę jest to bardzo fajny feature, który umożliwia nam całkowicie, a właściwie cały czas brnąć do przodu bez konieczności powtarzania cały czas no, tych bliźniaczych plansz. Oczywiście jeżeli ten wojak umrze gdzieś po drodze, no to zaczynamy wtedy wszystko od nowa. Ale to tak samo jest, jak posiądziecie duszę przeciwnika, który dostajemy w takich onirycznych levelach. One się co jakiś czas zdarzają, gdzie właśnie sterujemy duszą, która zaraz wpadnie nam do inwentarza. Możemy przemienić się w każdej chwili i biegać tą inną postacią. To daje nam tak jakby 3 życia do dyspozycji podczas jednego przejścia. Ale wiadomo, że jest to kwestia losowa, w związku z tym gra może być nieprzychylna, bo zazwyczaj tak to jest skonstruowane, że gry nie są przychylne nam graczom, żeby nam utrudnić trochę i rzucić wyzwanie. To może się zdarzyć, że tych dusz tak naprawdę albo nie będziecie mieli, albo gdzieś je pominiecie. <laughs> Być może uda nam się tutaj zahaczyć o taką duszę i pokazać wam to, no ale no nie jestem w stanie wam obiecać, taki jest przywilej tych losowych giereczek. <laughs> Jak widzicie, same elementy platformówkowe nie są jakieś specjalnie trudne, one wręcz są bardzo proste, samo bieganie tutaj nie sprawia jakichś najmniejszych kłopotów. Walka pozornie jest trudna, zwłaszcza to pierwsze zderzenie z tym systemem walki jest takie o kurczaki, co oni ode mnie chcą. Natomiast wrażenie to pryska bardzo szybko i bardzo szybko człowiek jest w stanie ogarnąć to bez większych problemów, zanurzając się w świat rozgrywki Abyss, kurde, co ja z tym Abyss Odyssey, Abyss Odyssey. <laughs>
I can't.
Czy jeszcze zostało coś, o czym ja nie powiedziałem? Grę można przechodzić razem z ziomeczkami. Aha, tak, jeszcze do tego umierania wróćmy. Nie mogę wziąć tej broni, bo to nie jest postać, dla której jest. Są trzy postacie. Drugi to jest taki koleś w płaszczyku. Trochę wygląda jak Nazgul. Trzeciej postaci nie mam, ale to jest laska, która tam jest uwidoczniona, jakby tańczyła na rurze, kiedy to jest tak naprawdę włócznia. Szkoda, że to nie rura jednak. No i tej postaci trzeciej jeszcze nie mam odblokowanej. Kiedy umrzemy, właściwie na naszej drodze, jak widzieliście tam ten ołtarz, tam jest możliwość odpalenia sobie checkpointu. Nie wiem, na ile gra traci postęp, kiedy z niej wychodzimy, ale prawdopodobnie jak włączycie tą grę, musicie grać, aż umrzecie albo ją przejdziecie, bo gra nie trzyma save'ów żadnych. I za każdym razem trzeba biec od nowa. Chyba że macie ten checkpoint, ale tego też nie jestem pewny, bo już nie miałem odwagi tego sprawdzać. Checkpointy aktywujemy, wkładając odpowiednią taką monetę, która ten checkpoint właśnie też nam buduje. Dzięki temu możemy zaczynać, jeżeli umrzemy, jeżeli umrze nam też ten bohater. Tutaj set checkpoint, wkładamy camp token, dzięki temu tokenowi zaczynamy właśnie grać od tego momentu. Ok, drewnianym golemem możemy się stać, w związku z tym pokażę wam bardzo fajnie, jak zaraz zamieniamy się właśnie w postać jakiegoś jednego z przeciwników, który no albo wykupujemy, tak jak wspomniałem, I takim oto golemem się możemy na przykład stać. Dzięki temu, no tak jak mówiłem wcześniej, gra zmienia troszkę tutaj swoje podstawy, ponieważ tymi przeciwnikami, no oni, każdy z nich ma inny wachlarz ciosów, co jest fajne w trakcie rozgrywki właściwie, kiedy oni stoją po drugiej stronie miecza, czekając na mielonkę, ale też kiedy my gramy nimi, jest to fajne, bo warunkuje też trochę inne zachowania z naszej strony, które będziemy wykonywać poszczególnymi postaciami. Bardzo fajny element, szkoda, że no rozpędzić się nie może przez czas trwania tej rozgrywki, no ale to tak naprawdę zależy od was, czy będziecie chcieli przejść tą grę raz i zapomnieć wywalić z dysku, ale no za te 9 eurasów myślę, że chyba jednak nie będziecie chcieli w ogóle posiąść, a poczekacie na jakąś promocję, gdzie 9 eurasów, 9,99 to jest cena i tak już po zniżce. Normalnie gra ma kosztować 14,99 i chyba to nie jest cena adekwatna jednak za wartość, którą oferuje. Bo mimo tego, że jest fajnie, bo jest fajnie, naprawdę można się wciągnąć, tak jak mówiłem wcześniej, karny kutas za rozgrywkę jednorazową. Wolałbym zamiast tych wszelkich rewolucji, żeby gry właściwej było o wiele więcej niż jest w istocie, zamiast tego ciągłego powtarzania i zmieniania jakichś tam warunków, że tu mi akurat wyskoczy złoty cielec, a tutaj mi wyskoczy złoty jakiś inny łachmyta. Wolałbym jednak po prostu, żeby początek i koniec tej gry były w znaczącej odległości od siebie, bo sama gra nie sprawia jakichś tam, tak jak mówiłem, większych kłopotów. Nawet jeżeli wchodzicie do tych aren, które teoretycznie są trudniejsze od pozostałych, one nie są wcale jakieś tam specjalnie trudne. Gra jest urodziwą produkcją, bazuje tutaj na jakiejś mitologii chilijskiej, zdaje się. Te artworki również i ta grafika z tego wynika. No nie jestem jakimś znawcą sztuki, więc wierzę im po prostu na słowo z tej rozpiski i wygląda faktycznie znakomicie. Podoba mi się ten design artystyczny, jaki tutaj właśnie <laughs> artyzm, jaki został tutaj zastosowany, jest dość fajny. Kurczakiem mnie tutaj leją. <laughs> Walki jest tutaj bardzo dużo, w związku z tym ten system jest wykorzystywany na wskroś z każdej strony, co cieszy. Natomiast no, długość tej rozgrywki, podkreślam jeszcze raz, nie. <laughs> Myślę, że powiedziałem wam wszystko, co chciałem wam powiedzieć o Abyss Odyssey. Można grać ze znajomym całą kampanię sobie pyknąć, więc pewnie ten czas jest jeszcze krótszy. Można grać lokalnie, można grać przez sieć. Sam ten motyw nie kooperacji, tylko lania się versus na tych arenach, z tego co widziałem, jest na razie dostępny tylko i wyłącznie lokalny, więc w czwórkę można jak najbardziej pograć. Wchodzą tutaj w grę kombinacje pad, klawiatura, etc., etc. Myślę, że tam jest fest zabawowo, no ale niestety nie miałem okazji tego sprawdzić. Samego tego singla przedziobałem na wszelkie strony, no bo za pierwszym razem jak gra mi się skończyła, byłem tak, hej, what the fuck, gdzie moja gra? <laughs> No i to się tak skończyło, więc zagrałem jeszcze 3 razy. <laughs> No i fajnie było, kurde, no szkoda, że tak krótko. <laughs> Myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszych luźnych gadkach. To było Abyss Odyssey, całkiem fajna produkcja, niemiłosiernie krótka od Ace Team Games. Życzyłbym sobie, żeby takich krótkich gier jednak nie robiono, stawiając na upakowanie w niej więcej zawartości, która byłaby adekwatna do czasu trwania rozgrywki. To byłoby na tyle w dzisiejszych luźnych gadkach. Mówi do was Nitek, luźne gadki, Abyss Odyssey. Pamiętajcie dać piątkę pod filmikiem, jeśli wam się podobało. Subskrybować, jeśli chcecie więcej.
I być na bieżąco. Oczywiście wpadnijcie na gikz.pl, gdzie czasami są nagie piersi kobiece, bardzo takie ładne fest. <laughs> I do zobaczenia następnym razem przy okazji czegoś niesamowitego. <laughs> Nitek! Luźne gadki! Abyss Odyssey! Abyss Odyssey! Abyss Odyssey! Adie! Jeszcze jedna rzecz, zapomniałem dodać, chciałem uzupełnić. <laughs> Przepraszam serdecznie, kurczaki. Wypadło mi z głowy. O co w tej grze chodzi? Chodzi o to, że jest zły, którego musimy dopaść. Jest to poniekąd wpisane w konwencję tego krótkiego... No, całość w ogóle akcji jest wpisana w konwencję tej krótkiej rozgrywki. Natomiast, no nie cieszy. <laughs> No i oczywiście kładziemy tego złego, a cała fabuła jest rozpisana na ileś tam kartek dziennika Warlocka, który możecie sobie poczytać. On ma stron 20, tego tekstu jest dość dużo, więc jeżeli ktoś chce, może sobie pauzować przy każdej kartce, którą właśnie przeklikałem. No i tam poznacie historię, która okala zdarzenia zaprezentowane w Abyss Odyssey. To byłoby tyle, bo zapomniałem o tym powiedzieć i wydaje mi się, że to jest dość istotny element, więc fabuła nie jest tym motorem napędowym, który spokojnie można przespać. To walka jest. <laughs> Idziemy do gwiazdki. Tylko tam trzeba...
A dostałeś nagrodę za to, że udało ci się przemieścić, bo dostałem właśnie, że przemieszczenie udane.
Tak. Tak, jestem najlepszy.
Nie, ta gra jest super, że kurde, powiem ci, że wszystkim informuję, dostajesz za każdym razem prezent. O kurde, Indiana Jones.
Ty nie...